Dzień dobry, szanowni państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej Klubu Konfederacji w Świeciu. Nazywam się Robert Bocian i jestem lokalnym liderem klubu świeckiego. Tematem dzisiejszej konferencji prasowej będzie coś, co szykuje nam partia rządząca na najbliższe posiedzenie Sejmu, czyli jutro, a mianowicie coś, co roboczo nazwaliśmy, czyli Bezkarność Plus. Pierwszy projekt projektu pojawił się już miesiąc temu podczas, podczas wakacji, gdy Polacy tłumnie ruszyli zmęczeni koronawirusem nad, nad morze. PiS chciał przeprowadzić ustawę, którą za chwilę zacytuję, właściwie jednocześnie razem z podwyżkami dla swoich polityków, co może być, co być może było taką trochę przykrywką, tak? Tak jak w tym momencie Prawo i Sprawiedliwość kilka dni temu wrzuciło temat próby zniszczenia części polskiego rolnictwa eksportowego związanego z przemysłem futrzarskim oraz z ubojem rytualnym eksportowym. Tak, być może jest to właśnie tylko przykrywka dla ustawy Bezkarność Plus. Ja w tym momencie zacytuję, jak ona brzmi. A mianowicie: nie popełnia przestępstwa, kto w celu przeciwdziałania COVID dziewiętnaście narusza obowiązki służbowe lub obowiązujące przepisy, jeżeli działa w interesie społecznym i bez naruszania tych obowiązków lub przepisów, podjęte działanie nie byłoby możliwe lub byłoby istotnie utrudnione. Czyli podsumowując, każdy urzędnik państwowy bądź polityk, który złamie prawo, właściwie na mocy ustawy, jaką proponuje Prawo i Sprawiedliwość, będzie mógł się czuć bezkarnie, zasłaniając się tym, że po prostu działa w interesie społecznym i przeciwdziała pandemii COVID dziewiętnaście. Czyli na przykład minister Szumowski nie będzie ponosił, były minister Szumowski nie będzie ponosił odpowiedzialności za zakup respiratorów, które kosztowały kilkaset milionów złotych, a do dzisiaj jest problem z ich odnalezieniem, bądź minister Sasin nie ponosiłby odpowiedzialności za przeprowadzenie wyborów, które nie było, a mimo wszystko kosztowały kilkadziesiąt milionów złotych. Miesiąc temu Konfederacja i nasz poseł Grzegorz Braun um, nagłośniła sprawę. Udało się to zdjąć z sali plenarnej. I teraz próbujemy również zwrócić uwagę opinii publicznej właśnie akcjami, które odbywają się dzisiaj i odbywały się wczoraj przed biurami poselskimi w całej Polsce przez Konfederację. Przygotowaliśmy symboliczne karty wyjścia z więzienia dla wszystkich posłów um, Prawa i Sprawiedliwości, które mogą im tutaj um, uświadomić, co zamierzają przegłosować. Oraz występujemy jako lokalni liderzy Konfederacji z listem do wszystkich posłów. Treść tego listu właśnie w tym momencie odczytam. Szanowny panie pośle, szanowna pani poseł. Reprezentując Klub Konfederacji w Świeciu, zwracamy się do pani pana z uprzejmą prośbą o, do, o dokonanie głębokiego namysłu nad sposobem głosowania w sprawie ustawy Bezkarność Plus. Druk sejmowy pięćset trzydzieści dziewięć i odrzucenie jej w całości. Uzasadnienie.
Wszyscy doskonale wiemy, że Sejm powołany jest do stanowienia prawa, natomiast proponowana ustawa dotyczy wprowadzenia bezprawia pod pretekstem walki z COVID dziewiętnaście. Wiadomo z doświadczeń naszej cywilizacji, że z każdej pozytywnie umocowanej działalności można utworzyć tyranię i tego właśnie obawiamy się. W uzasadnieniu do ustawy czytamy, że celem jej jest, cytuję, wyłączyć bezprawność, a w konsekwencji przestępność czynu polegającego na naruszaniu obowiązków służbowych lub innych przepisów przez osobę działającą na rzecz zapobiegania oraz zwalczania choroby zakaźnej COVID dziewiętnaście. Koniec cytatu. Czyli jasno widać, że celem ustawy jest nazwać naruszanie obowiązków służbowych i innych przepisów normalnym działaniem. A przecież uregulowania te zostały wypracowane latami przez liczne organy i organizacje w celu wyznaczania granic dla utrzymania porządku organizacyjnego i prawnego. Usunięcie tych granic może pociągnąć za sobą nieprzewidywalne i niebezpieczne skutki. Ponadto zastosowanie kryterium interesu społecznego rozmywa definiowanie czynu. Można będzie do niego włączyć rozmaite działania prawie bez ograniczeń. Na przykład wyrzucenie kogoś z autobusu z powodu kaszlu, który może być objawem alergii. Przypominamy, przypominamy treść przysięgi poselskiej. Cytuję. Ślubuję uroczyście jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu, strzec suwerenności ojczyzny i dobra obywateli, przestrzegać porządku prawnego Rzeczypospolitej Polskiej. Koniec cytatu. Nalegamy wnikliwie, nalega, nalegamy wnikliwie na rozważenie możliwych negatywnych skutków proponowanej ustawy. Apelujemy o działanie w poczuciu własnej godności i honoru oraz uwzględnienie dobra Polaków i innych mieszkańców Rzeczypospolitej Polskiej. Wobec powyższego wnioskujemy jak na wstępie o odrzucenie tej ustawy jako rujnującej porządek prawny. Z poważaniem Robert Bocian, Klub Konfederacji w Świeciu. Takie tutaj pismo przekażemy właśnie naszym posłom do skrytki pocztowej, ponieważ biuro w tym momencie jest zamknięte. Właściwie dwa posła, dwa, dwa pisma ze Świecia i z klubu Konfederacji w Nowym, którym, którego liderem jest Paweł, kolega Paweł. Ja chciałbym również tutaj, wielu posłów Prawa i Sprawiedliwości odwołuje się do etyki chrześcijańskiej, do etyki katolickiej. Chciałbym zacytować słowa księdza Jerzego Popiełuszki. Prawda jest niezmienna. Prawdy nie da się zniszczyć taką czy inną decyzją, taką czy inną ustawą. Dlatego jeszcze raz apeluję do wszystkich posłów o odrzucenie tej ustawy w całości. Dziękuję, czy są pytania.
Czy mieliście jakieś spotkania z posłami, bądź to partii rządzącej, bądź opozycji w tej sprawie, czy rozmawialiście i czy, czy cokolwiek z tego wynikło?
Bardzo wiele naszych klubów Konfederacji, jeżeli chodzi o cały region, Zarówno Kujawsko-Pomorski, jak i całą Polskę próbowało porozmawiać z posłami w poszczególnych miastach, tak? Gdzieniegdzie są informacje, w jakich godzinach biura poselskie są otwarte. Mi tutaj w Świeciu nie udało się znaleźć, albo jeżeli się udało, to były to informacje sprzeczne. Natomiast ci posłowie często po prostu odrzucali propozycje rozmowy i przyjęcia tych pism, chociażby jak to było w Łodzi, gdzie nasz klub, mimo że biuro było otwarte, musiał zostawić list i karty również w skrzynce, ponieważ biuro zostało zamknięte w momencie rozpoczęcia konferencji prasowej. Mam nadzieję, że nagłośnienie tej sprawy spowoduje to, że Polska nie wkroczy na drogę państw bezprawia, gdzie właściwie łamanie prawa bądź niewykonywanie własnych obowiązków służbowych poprzez zasłanianie się czymkolwiek, w tym momencie epidemią, no nie będzie po prostu procesowane u nas, tak.
Jeżeli list nie przyniesie skutku, macie jakiś jeszcze plan B, żeby dalej działać w tej sprawie?
No będziemy po prostu dalej wpływać być może na Senat, tak? Natomiast to będzie decyzja już naszego biura poselskiego. W tym momencie zostały utworzone już de facto we większości miast kraju i we wielu gminach kluby Konfederacji. Rozwijamy struktury i właśnie kluby Konfederacji będą służyły do tego, aby między innymi informować lokalnie opinię publiczną, społeczeństwo o tym, co tutaj rząd nam szykuje. Tak, w tym momencie, tak jak wspomniałem kilka dni temu, opinia publiczna została poruszona tematem tak zwanej piątki w obronie zwierząt i być może, tak jak w wakacje mieliśmy próbę przykrycia tej ustawy, tak być może właśnie to też jest próba przykrycia i przegłosowania ustawy, która będzie miała chronić polityków, przede wszystkim Prawa i Sprawiedliwości, od uniknięcia odpowiedzialności za szereg działań, które, um, które powodują um, czyny karalne w tym momencie i kiedyś mogą być posłowie za to, czy politycy skazani.
Czy poza tego typu protestami e, Klub Konfederacji w Świeciu ma jakieś plany odnośnie działań lokalnych?
Tak, w tym momencie cały czas e, rozwijamy struktury. Proszę pamiętać, że Konfederacja de facto powstała pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku, tak? Następnie mieliśmy wybory do Europarlamentu, później do Sejmu, następnie de facto natychmiast jako jedyna organizacja polityczna w Polsce przeprowadziliśmy prawybory, gdzie każdy mógł głosować, co też nam zajęło dużo czasu. Krzysztof Bosak wygrał te wybory, prawybory, następnie była kampania prezydencka i natychmiast po kampanii prezydenckiej rozpoczęliśmy budowę klubów Konfederacji w całej Polsce. W tym momencie mamy dwa aktywne kluby, czyli kluby, gdzie odpowiednia liczba członków została osiągnięta. Jest to Świecie i Nowe. Niewiele brakuje do Jeżewa. No i de facto już w każdej gminie w powiecie świeckim mam osoby, które chciałyby zapisać się do klubów. Serdecznie zapraszam każdego do działania. Będziemy się po pierwsze spotykać, po drugie organizować właśnie tego typu akcje informacyjne i konferencje prasowe. Po trzecie, postaramy się również mieć coś do powiedzenia, jeżeli chodzi o nasze sprawy lokalne, między innymi poprzez referendum. O tym będzie wkrótce. Na pewno rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy zapowiada się bardzo pracowicie.
Okej. Jeszcze tylko bym poprosił imiona panów, imię, nazwiska.
Kamil Łuszczyński i Marcin Tynkiewicz.
Pan Kamil Łuszczyński i... Pan Kamil Łuszczyński i Marcin Tynkiewicz. Okej, dobra.
Tak jest. Członkowie Klubu Konfederacji.
Okej, członkowie klubu Konfederacji. Dziękuję. Okej.
Niestety aż tak zabawnie to nie jest <laughs> właściwie. No, to.